Znowu, że Węgorowski i Ciż coś pierdoli i żeby się od Madzi, szefowej Madzi odpierdolić. Jakiej szefowej Madzi? Freja, zostaw te brzoskwinie. To ja non stop słyszę jakoś Madzia Esz, Madzia o kurwa, co mnie jakieś Madzia obchodzą, Madzia B. A teraz mi mówi, żeby się odpierdolić od szefowej Madzi. Co za typ? Pojebany czy jaki, kurwa? Psychopata, mówię. Ale najśmieszniejsze. Ten. Jestem ciekawy, czy w ogóle dzielnicowy wie, który to jest mój brat Grześ, czy nie. Czy on też tak kurwa pali Jana, tak i wszyscy palą i chuj. To mnie zaciekawiło dzisiaj bardzo. Może jeździ do Zapały, Zapała się skarży, a ten się nie chce wylegitymować. Bo w sumie nie ma podstaw tak naprawdę do wylegitymowania się. Kurwa, abym się śmiał, jakby tak w chuje nad psy zrobił. A mógłby tak zrobić. Jest gigu, że jak jedzie policja, człowieku jest na jego wysokości, to wali w ciebie z wiatrówki, żebyś myślał, że to policja. <laughs> Serio, taki kurwa cwaniaczek. Dobry giguś, dobry giguś. Chodź, Finio. Chodź. Co cię coś tam boli? Naprawdę boli, naprawdę cię boli, a nie tak na niby? Coś tak nie trzeba lekarza od siedmiu boleści? Chodź, Finio. Chodź. Musisz iść tamtędy akurat. Co już sapiesz? Czego przyzywasz moją mamę, śmieciu?
Ja rozumiem, że masz śmietnik, kurwa, w genach przekazany z dziada pradziada. Ale zachowuj się, byle jak, ale się zachowuj. Co ty robisz? Ten Angeli ojciec, to też bym się wcale nie dziwił, jakby to był ten pajac. Ile ty będziesz srać? Ja pierdolę. Naprawdę, Przemek mi nie da żyć? O jajku. Jakie to straszne. Tylko nie mów, że weźmie klapka albo pasek, bo to już koniec, kurwa. Człowieku. Co tam moja rozjebana celownikiem rzepka, czy nie wiem, kurwa, połamane palce, kurwa, czy nie wiem, gdzieś jakieś rany kłute, cięte, bo nieraz się człowiek gdzieś tam pokaleczył. Kurwa, pasek to człowiek. Paska nic nie przebije. Pasek to człowieku powinien być, a na pewno gdzieś jest, tylko jest tak ukryty. Taki kurwa turbo critical w Tekkenie właśnie pasek, na pewno. Jestem w stanie kurwa to udowodnić nawet. Na pewno. Musi być, nie wierzę, nie. Pasek to człowieku, jakby się kurwa, jakby Niemcy poszli na ruskich wtedy podczas II wojny światowej z paskami, no by kurwa Ruscy to wyłożyłoby kurwa wszystkich. Czy Napoleon. Jakby kurwa pomyślał i wziął pasek wtedy, to wszystkich by rozpierdolił dookoła. A, <laughs> może jeszcze, to czekajcie, czekajcie, bo pasek to może mieć jeszcze jedno znaczenie. Kiedyś Ktoś mi pokazał. Gdzie to teraz, na czym to? Taki fajny trik. O, na tym można, tylko co przytrzyma telefon? Masz pomysł, Freja, co przytrzyma telefon? Zobaczymy, czy to się uda. Kiedyś ktoś mi pokazywał, że można skorzystać z paska do obrony przeciwko nożowi. Cześć Freja, chodź tu się nie. Nie wiem, czy się uda, czy się nagra. Chodź tu się nie mówię. Ale wyobraź sobie, że to będzie nasz nóż. Albo może lepiej to będzie lżejsze, co? Chodź. Zostaw telefon. I że to będzie nasz nóż, nie? I mając pasek, możesz... A, bo to było tak. Tak podchodzisz przez pasek. Nie, robisz pętlę przez niego. Podchodzisz tak pod ten, tylko jak to było? Kiedy ja to robiłem? Już dawno tego nie robiłem. Chyba tak. I tym ruchem wytrącasz gościowi ten nóż z ręki. Nie, tego to nie spróbujemy. To się nie <laughs> uda. Muszę spróbować przypomnieć, jak to dokładnie było, ale chyba tak właśnie. Chociaż mi się wydaje, że to było bardziej zarzucenie na nóż. Ale nawet jeśli nie, to to też działa. Czy to było zwieszenie paska i wpuszczasz chuja w pętlę? I dopiero coś takiego. W każdym razie chodziło o ten ruch, nie? Żeby złapać nóż w pętlę i pociągając wytrącałeś gościowi nóż z ręki, nie? Może o to <laughs> chodziło. Bo to przecież osrany całe życie. Że krzyczał kiedy, że nożownik, że nożownik. Człowiekowi nie wolno noża naostrzyć w domu, bo on człowieku siedzi za miedzą i słyszy, jak ty nóż ostrzysz i przecież po co ostrzysz? Przecież chcesz go zabić, kurwa. Paranoik pierdolony. Po co ci człowieku nóż w domu? Kurwa. Serio.
Dobrze mi jeszcze kurwa nie przyszedł, nie włamał się do domu, noży i widelców nie pozabierał. Ten garłaty zjeby od Michasia dostał, że ściemniał, że do mnie dzwoni. A ten do mnie dzwonił, że coś Przemuś powiedział, że nie, bo wszystko przećpasz. Ten baran. Gówno jak zwykle. W mordę dostałeś, nie czaruj? A, cipa. Tak może tylko cipą. A słyszałem, że drzwi mi wyważył już raz i on się mnie nie boi. Nie wyważył, tylko kłódkę zepsuł. Niech się cieszy, że mu się udało. Teraz się boi po drzwi podejść, taki jest nieustraszony. Freja, czy ty możesz przestać się tak stopować co chwilę, co? Frejka. Chodź. No chodź. A jakaś mieszanka znowu. Mówisz, że jak coś powiesz o jakiejś mieszance, to zobaczysz. Ciekawe, jakiej mieszance on mówi. Może o tej samej co Michaś na Mełgi, mieszance ziołowej. To było dobre posunięcie.
Dałem mu mieszankę ziołową, niech on nie będzie taki cwaniak. A. I pies zjadł. O, parka siedzi nawet. O. Tak się sprawdza ziomków. Bierzesz od nich towar i wyrzucasz. 5 dych to nie jest kurwa wielki zbytek. A moment, wiesz kto jest kto. Zaraz cała wieś wiesz. A. Ciotek. O, chyba trzeba będzie podkaszarkę uruchomić mimo braku pompki. Mi się nie podoba to. Co tu sobie wszędzie się rzuciły na krzaka? Ani tam kwiatów nie ma nic. Ja.